Zdajesz sobie sprawę z tego, że grzeczne dziewczynki idą do nieba, ale to te niegrzeczne są zdecydowanie zdrowsze. To odkrycie może uratować Twoje zdrowie, a może nawet życie. Ponieważ jeżeli to właśnie Ty w dorosłym ciele dorosłej kobiety jesteś w środku małą wewnętrzną, grzeczną dziewczynką, która z obawy przed odrzuceniem, przed tym, że nie będę lubiana, przyjmowana, akceptowana, kochana, jeżeli Ty żyjesz dla innych, poświęcasz się dla innych, ale w Twoim życiu nie ma Ciebie, to prędzej czy później Twoje życie przez Twoje ciało powie stop. Gdzie jest Twoja prawda? Gdzie jesteś Ty? Koniec, zmuszę, powinnam, nie mogę. Twoje ciało zachoruje, aby powiedzieć Ci dosyć. Wystarczy. Czas na Ciebie.